Dzień dobry, proszę Państwa, ja witam na terenie Muzeum w Jaworzynie Śląskiej. A tu stoją takie trzy piękne wagony. A wolne miejsca sprzedaje pan konduktor. Chociaż może tu już nie jest to totalna prawda. Proszę Państwa, jedni wiedzą, drudzy może nie wiedzą, że tutaj Muzeum w Jaworzynie wpadło na taki fajny pomysł, żeby udostępniać miejsca do spania w wagonach sypialnych. Także w takim oto też wagonie się dzisiaj prześpimy. Ale to jest właśnie druga część, także witam w niej bardzo serdecznie. Idziemy gdzieś może na jakąś przekąskę, na coś w tym stylu. Mam nadzieję, że będzie ok. Także idziemy. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Frunie nam tu linią właśnie szynobus. A tu obok mamy czynną linię kolejową. A my wejdziemy sobie do Warsu. Jeszcze tego może lekko starszego sprawdzić, co można tu zjeść. Po Warsie przyszedł czas na zwiedzanko. I tutaj mamy taką inscenizację z użyciem wiersza Juliana Tuwima. No, wagony powypakowywane mniej więcej tym, o czym on pisał. Tu mamy Jaworzynę Śląską, ale ja to tak nazwę Jaworzyna Śląska Muzeum Kolejnictwa, coś takiego. Stąd odjeżdżają pociągi na trasę parowozową, na którą może się za niedługo wybierzemy, jak czas pozwoli, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. A my idziemy dalej. Jak znowu spotkam coś ciekawego w tym muzeum, to Państwu z przyjemnością pokażę. Wśród mnóstwa starych obiektów, cytując, przeznaczonych do renowacji, spotykamy takie oto SA-102. No, nie spodziewałbym się tutaj go, bo bocianem go chyba zwali. Bocianem go nazywali, dobrze kojarzę. No, nie spodziewałbym się go tu totalnie, no a jednak jakby zwrotnica też w takim stanie, że trochę szkoda gadać, ale Nie zmienia to faktu, że piękne, piękne SA-102. Idziemy dalej. Tu Rumun. Dobrze mówię? Jak źle, to mnie proszę poprawić. Ale chyba tak. A tutaj inscenizacja dla dzieci poświęcona Tomkowi i przyjaciołom. Nieźle. Zapraszam dalej. Mamy także SM30 oraz SM03, jak dobrze kojarzę, zwana kaczką. A tutaj tylko ja go nie poznaję. A ja, nie, to nie jest Ganz. Nie jest Ganz, bo to jest SN80. SN80. Ganz jest SN81, ale no, niedaleko, 80, 81. On nie za wiele będzie się różnił. SN80 12. Tutaj dobity do kaczki. A taki oto kaczka wygląda od środka. Jak w stonkach, takie obrotowe nastawniki w pionie. Zapraszam dalej. Tu jest zaraz koło kaczki i trzydziestki mamy TY. TY, TY dwójkę dokładnie mówiąc. Tutaj nas chyba czeka ET22. Jak dobrze myślę, no myślę, że już postoi sobie tu do końca swoich dni, no bo <laughs> no tak prądu nie widzę za bardzo. Zapraszam dalej. Tutaj mamy dużo modeli parowozów. Tutaj, ale także spalinowozów, nawet elektrowóz 1 EU11 się zdarzył. Ale są także szachy. Ciekawie. O, SN03 widać. No, mówiłem o EU11, a tam wyżej, przepraszam, jeszcze drugi elektrowóz ET22 i PM36 w otulinie i PM36 bez otuliny. Ciekawie, nie?
No właśnie. Piękna Helena. Po angielsku Beautiful Helena napisane. Także ciekawie. PT-31 na dole. Także dużo modeli tutaj w mniejszej skali modele międzynarodowych, nawet Stany Zjednoczone mamy. A ja zapraszam dalej. Tam się jeszcze czai amerykański autobus szkolny, nie wiem dlaczego, na pewno coś kombinuje. Niestety nie udało się przejechać po trasie parowozowej z powodu braku chętnych, ale jesteśmy w warsztacie, no przepięknie. A ja chcę Państwu tylko powiedzieć jedną rzecz. Mianowicie tu sobie stoi lok PT-47 i to jest dość ciekawy lok, ponieważ zamontowano tu taki wynalazek. Mianowicie tam jest ślimak napędzany silnikiem parowym oczywiście, który sam podaje węgiel do palniska, ale i tak jest problem, bo i tak już może nie palacz, nie jeździ się w trójkę, tylko we dwójkę. Ponieważ pomocnik musi czasami zarzucać, jeszcze dorzucać dodatkowo węgla, bo ten ślimak tak niedokładnie zarzuca. No, taka T48 słynny. No, a tu semafor kształtowy, obrotnica, no pięknie tu jest, pięknie. Jestem bardzo dumny, że mogę tu być. Także, jak mówiłem, TKT48, TR7, potem mamy TY37, z tego co widzę, nie, 45, przepraszam. 23, też TY i TY dwójka. Dalej EU04. A tu jeszcze związkowe drewniane wagony. Także eksponatów bardzo dużo. Jest i pasożyt.
Ta czarna lokomotywka, czyli to potrzebuje ciepło skądinąd, żeby móc jeździć. To się używało na... Tego się używa na zakładach, gdzie parowozy nie mogą być podpalane, nie może się palić z powodu zagrożenia wybuchem. Na przykład do tego się używało kiedyś na takich zakładach. A teraz pójdziemy sobie zjeść, a potem zobaczymy, co dalej. No bo już jest po południu, już czas teraz na obiad. W międzyczasie część informacji, którą Państwu podałem, w tym jeszcze podam jedną, że było kiedyś technikum kolejowe w Jaworzynie Śląskiej, więc ciekawie. To zdobyłem dzięki temu, że przed chwilą byliśmy na zwiedzaniu tego muzeum z przewodnikiem, więc też nieźle. Ja już wiem, skąd się wzięły związkowe wagony. No, przesiedlenia, no smutna, no niestety prawda. Zapraszam na kolejne ujęcie już po obiadku. Tu restauracja Magnolia, w której przed chwilą zjedliśmy obiad. I jest ona położona nad takim pięknym stawem. Tu była chyba żwirownia, no a teraz jest staw powydobywczy. No, piękna cisza, piękna natura, kamyki, drzewa, roślinki, wszystko. Ale jest i technika. Napięcie musi iść. Do zobaczenia. Mamy jeden kościół w Jaworzynie Śląskiej. Taki oto. Aktualnie w środku odbywa się nabożeństwo majowe. No co? Kościół, jedyne co można o nim powiedzieć, to to, że jest starszy. To jest chyba krzyż, tak, daty są. Krzyż misyjny. No taka alejka, tak trochę odsunięta od drogi. Ale jedyne co chyba mogę powiedzieć, w środku jest aktualnie właśnie okadzenie będzie Najświętszego Sakramentu, z tego co słyszę po pieśniach. No a za chwilę o 17:30, bez 17:20 około zacznie się msza święta.
Śpiewaliśmy naszej liturgii teraz zawierzajmy się opiece patrona naszej.
No.
Świętego Józefa. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszym Wezwawszy pomocy Twojej Najświętszej Oblubienicy,
Gniazdo. Nie wiem, czy już usunięte. Chyba tak, z tego co widzę już usunięte. Albo tu gniazdo jakichś owadów. Niebezpiecznie. No i tyle. Wiem, że głośniki działają jakby 24/7.
Bądź potężny wstawienniczy.
Też tak może być. No, że wszystko od parafii. W Marii Magdalenie w Tychach działają oczywiście. To nie oczywiście, bo nie wiem, skąd są widzowie, no ale działają tylko w określonych sytuacjach. Jak faktycznie są ludzie na dworze, jak muszą działać, to wtedy działają. No, to tyle z kościoła. Zapraszam dalej. Swoją drogą w Magnolii, w której byliśmy, jest Bella Bot jako robokelner, hehe, a tam sobie pruje byk. Byk get stonks. Tylko on jedzie z drugiej strony. Za skansenem. Skansenem, no. Jakby to nazwać, no. Za muzeum. To taki pomnik poświęcony świętej Katarzynie. Tak a propos zameldowania. Tak wyglądają toalety. A tak wygląda wnętrze. Z widokiem prosto na tender. Z tej strony wagonu. No tutaj załańcuchowane drzwi z jednej strony. Znaczy perony będą tylko z prawej, no a pociąg szykuje się do odjazdu. Za chwilę będziemy odjeżdżać. <laughs> No, także dziękuję. Także, proszę Państwa, jest koło godziny 21. Nastała noc, także trzy rzeczy. Po pierwsze, idziemy spać. Po drugie, taka poprawka z całego tego odcinka Ganz. To nie jest SN81, tylko SN61. Kolejna sprawa, tak będzie jedna sprawa więcej, to to, że za oknem właśnie przejechał pociąg, w sensie za oknem i parę dziesiąt metrów. I ostatnia sprawa to jest to, że koniec tego odcinka, koniec części drugiej. Ja serdecznie zapraszam na trzecią, także jakby dla mnie dobranoc, dla Państwa tam miłego dnia, miłego tygodnia, bo nie wiem, ile będą Państwo czekać na kolejną część. A także trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia w części trzeciej.